Hej, witam w nowym odcinku. Wróciłem jeszcze do tego generatora. Udało mi się go podpiąć do pięćdziesięciu ohmów, do analizatorka Tiny S A. I oto efekt, osiemdziesiąt dziewięć megaherców, minus czterdzieści siedem decybelów. Ale, ale mamy tłumik pięćdziesiąt ohmów, czyli no minus siedemnaście decybelów mielibyśmy. Ale dałem tłumik, żeby, żeby tu zawsze było pięćdziesiąt ohmów i żeby analizatorek miał, analizatorek miał trochę lepszą liniowość. A dlaczego zawsze pięćdziesiąt ohmów? Już tłumaczę. Poczekam na ostrość. O, dobra. Cholera. No. Usunę ten kondensator, te kondensatory, które tu były, a pojemność sobie emulujemy inaczej. Emulujemy pojemność i jednocześnie mamy na wyjściu pięćdziesiąt ohm. No z pięćdziesięciu ohmów przetransformujemy na tą pojemność. Hmm. W jaki sposób? Użyłem tego układu dopasowania. Przerobiłem go z tego odcinka o tranzystorze, z początku kanału w ogóle. Sprawdzi-, skorygowałem go na podstawie odczytów z Nano V N A. No już wyłączę może generatorek i przechodzimy do omówienia. Z pięćdziesięciu ohmów do tego miejsca mamy około sto pikofaradów, ale po drodze jest jeszcze S M A i ścieżka siedem milimetrów, pięćdziesiąt ohmów i pewnie tam dochodzimy tam do tych, ja wiem, być może stu pięćdziesięciu piko, tam transformuję ten układ. A użyłem sobie, możecie sobie jakiegokolwiek użyć programu do wykresu Smitha, ja użyłem J J Smith, aby zaprojektować ten układ sobie dopasowania. Znaczy nie, żeby sobie na jego zaciskach uzyskać za konkretną impedancję, no to musimy zaprojektować ten układ tak, żeby dopasowywał pięćdziesiąt ohm do impedancji sprzężonej, żeby zachować warunek dopasowania energetycznego. No. No i tym sposobem udało mi się mieć dwie pieczenie na jednym ogniu, yy, zachować rezonans i się dopasować, żeby podpiąć jakieś urządzenie pomiarowe. A baterii ma mało, to włączę, pracujące z pięćdziesięcioma, z pięćdziesięcioma ohmami.
Mhm. Yy. Tłumik dodatkowo zapewnia, że tu zawsze będzie pięćdziesiąt ohmów. I jeżeli by go umieścić, ten cały generator na płytce, tu można dać nawet malutki jakiś tłumik jednodecybelowy, byle żeby, no właśnie, żeby tu zawsze było pięćdziesiąt ohmów, żeby zawsze nam transformowało na te sto piko z groszami od ścieżek. Właśnie, żeby, no, żeby nie musiał być cały czas podpięty jakiś odbiornik inny. No i w taki sposób sobie możecie zrobić jeszcze yy, impedancję, którą powinien widzieć na tych zaciskach swoich tutaj. Gdyby okazało się, że pojedynczy kondensator by nie wystarczył do wzbudzenia układu na podstawie programu. Mamy dopasowanie, to już kabelek może być nawet dłuższy, bo na obydwu wrotach będzie pięćdziesiąt ohmów właśnie. Mam takie wygodne, wyj- wygodne wyjście odbioru sygnału. Nieco mała moc. Może gdybym brał z kolektora, byłoby pewnie prościej, byłoby pewnie większy poziom sygnału. No ale musiałby, no. Ale z kolektora to właśnie byłoby lepiej pewnie to już zbuforować J F E T-em i tyle.